Cześć, tutaj Leszek z kanału Kuba Kuba. Jesteśmy w Muzeum Kolejnictwa w Jaworzynie. I tak to tutaj wygląda przy wjeździe. Tutaj jest wejście. I tutaj oglądamy sobie parowozy. Idziemy do kasy. Każdy jest opisany. Kasa. Chyba rozdzielnia tych na tory. O. Każdy pociąg tu podjeżdża, to się obraca i jest rozdzielnia. Taka. I z przewodnikiem i z przejażdżką, żem się zapłaciłem. Pobocznicy i zwiedzanie w środku. I tak to wygląda. Polecam. Do niektórych eksponatów można wejść. Kto by nie był w lokomotywie, to polecam. Ja nigdy nie byłem. O, taka była widoczność. Jak ktoś jechał. Proszę bardzo. No niezbyt tutaj mieli. Przerąbane mieli, powiem szczerze. I tak tym się wychylał. Tu ręka. Tutaj okienko, co widać było. I środek. O, przerąbana praca. I tutaj jest wagon, tam gdzie żółte takie te, to można wejść do środka, są podstawione schodki. To ja wejdę. O, tutaj. Nie wiem, co to za sprzęt jest wagonowy, ale muzeum to muzeum. Naprzeciwko taki jest jakiś. O. I wchodzimy do niemieckiego parowozu. O, rzeczywiście jakiś inny, niby opancerzony, uproszczonej konstrukcji. Nie wiem, co tu jest uproszczonego. Wajchy, kurczę. Koło do... Nie wiem. <laughs> No.
Tak. I tutaj są wagony. Proszę bardzo, jakaś schodzi się na dół pod parowóz. No i idziemy tam. Nie wiem, co tam jest. I brytyjski parowóz 1946. Jakiś fajny. Wejdę. Wolno wejść. O, jaka. O, ten to taki fikuśniejszy. O. Tak. Proszę. Ten taki fikuśniejszy. Aha. Zobaczymy. Brytyjczyk. O. I tu stare do restauracji. I tym jest przejażdżka. Tutaj z tyłu wagonik. I będziemy jechali po muzeum. Proszę bardzo. A teraz zobaczymy tu w środku, ale to było skomplikowane. Jak to mogli w tamtych czasach zrobić? Zobaczcie, to powyginane. Koła wielkie, kurcze. Tutaj te śruby. Naprawdę to tamte odrestaurowane, a tutaj mamy po prostu, no tak myśl techniczna ludzka to naprawdę była. No, tuławiki, cylindry poopisywane. To jest po prostu ogrom, kurcze, roboty przy takim czymś. To wymyślili. O. Ho, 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 ho. I tutaj. I tutaj leżaki, kurcze, masa, masa tego. Można dotknąć wszystkiego.
Pytanie dla dorosłych. Co oznacza taki symbol?
Przed obrazami się chować, bo się obrażać, wiesz?
A piasecznica, o której mówiłem, to jest właśnie ten tutaj pojemnik z czerwoną rurką. I do tego pojemnika właśnie wsypie się piasek i wsadzi do tego pojemnika, do każdego koła.
I wchodzimy do baru Bistro, Wars Bistro, dawniej tak było. Jak nie pamiętacie, to zobaczycie. O, tu się kupowało różne rzeczy. Dzisiaj też można kupić, ale tak wyglądał Wars kiedyś. Widzicie? Jest takie krzesełka. O. O. I siedzimy. A tutaj jest przesiedleńczy II wojny światowej. Jeszcze zobaczymy, na Sybir wywożono takimi Polaków. Proszę bardzo, eksponaty. I przesiedlano. USA. O, jakieś mniejsze kółka. Amerykański parowóz towarowy. O, amerykański. Amerykański. Czym się różni? A nie wiem czym. Może mniejszy? Amerykański to amerykański, co nie? A to jest amerykański. TR 236. Wojenne. Dla armii walczącej w Europie. Każdy ma opis. Widzimy ten parowiec. Może tu się zapoznamy z wszystkim, historią. Ja już nie będę tego robił, bo są tutaj przewodnicy, ale zachęcam. Koła trochę mniejsze, może był mocniejszy, nie wiem. Niemiecki parowóz osobowy i tam jest walec dopuszczony do ruchu, tutaj też. I stacja parowozownia.
I tutaj najstarszy parowóz naszej kolei.
Chodź, dziadek ci powie, skąd ten staruszki. Stań tu, dziadek.
W tym kole dużym.
Co najpierw?
Obrotnica. Nowa lokomotywa.
Zobacz, dziadek, jaka lampka.
No taka, no, to na akumulatorek. Na baterię.
Stań. Dziadek.
Czekaj, Haniu, uważaj.
Zobacz to.
Co to są te ciągi chyba, jakieś litery.
Na Koszkowską. To tak naprawdę nic się nie zmieniło, wszystko wygląda identycznie. I proszę Państwa, znajdujemy się teraz na
Tutaj mamy pociąg pancerny. I na zakończenie jesteśmy w pociągu pancernym. Otwory, proszę, pancerne. Tak wygląda. A tu beton czy coś? Tak, bloczki betonowe. No i tak wyglądał Pancerny pociąg. Jeszcze na zewnątrz. Na zewnątrz widzimy ten pociąg pancerny. I opisy spalinowych, parowych. Wszystko mamy w Muzeum Kolejnictwa. Tutaj mamy księgę pamiątkową, eksponaty. Nie wiem, co tutaj jeszcze jest. Jakieś pomieszczenie. Dom Kultury Kolejarza. Czynny. I jeszcze możemy zobaczyć dobre o lokomotywy.